Witamy Was.
Siemano, z tej strony Maciek i Tata. Dzisiaj Sylwester, część można powiedzieć pierwsza, part jeden. Także dzisiaj sobie zrobimy luźne strzelanie, w końcu luźne strzelanko. A co my tutaj mamy? E, potrzymaj to. Taki no dość spory pojemniczek z petardami. Tutaj nam zostały z testów i to naszych, i trochę pozostałości od Forum Fajerwerki, od Fajerwerki Shop i od Korsarza. Fajerwerki Korsarz, no. Także no, trochę petard zostało, więc postrzelamy sobie. Sylwester, więc no.
Czyli wszystkim życzymy
Szczęśliwego nowego roku.
roku.
Tak. E, mamy tutaj jeszcze, pokaż, takie zapalarki. Jak to się nazywa? Daj jedną. E, bardzo fajna rzecz, bo teraz trochę wieje. P X G sto jedenaście, sto dwanaście i sto trzynaście chyba. Tak? Kody produktu? Tutaj masz na końcu.
sto i sto dwanaście, tak.
Tak, no to dobrze mówię.
No, sto trzynaście.
No. Odpalimy sobie taką jedną, będziemy sobie odpalać, no w sensie pojedynczo, nie? Czy ty chcesz też?
Dobrze.
Też chcesz.
Ja mogę trzymać, dobra.
No i będziemy wspólnie odpalać, nie? No to to połóż, żebyś ty też odpalał, nie?
Dobrze.
Dobra.
Dobrze.
Nagrywa się, ładnie pada. Dobra.
Zapraszamy do oglądania.
Dokładnie tak. E, dobra. Oho. Przepalić to tylko.
Zapalniczka jest.
O! Dobra. No i nawalamy, nie?
Zobacz, jak ładnie.
O, taka pochodnia.
Gitara!
Tylko nie tak blisko.
No potem ci zapalarę trzymam. Mam zapalarę już.
Wiem. Ale wiatr ustał trochę.
No, dobrze.
Więc odpalam na razie od palnika moje.
Jak tam widać?
Widać, fajnie.
Dobrze.
O! O! Teraz zawiało. Więc też biorę zapalę. Dobra. Żółta! Uh.
Tam się tam.
I koniec.
Ło.
Wszystko. Czyli wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku.
Dokładnie tak.
Bądźcie z nami wariatami. Kochamy was i ostrożnego odpalania.
Zapalarki fajna rzecz, polecamy.
Polecamy. Super się z tym odpalało.
Tak. Także widzimy się w następnej części. Siemano.